Witam serdecznie. Kanał Gazetki Sklepowe to idealne źródło informacji o najnowszych produktach, codziennych promocjach i nowościach w sklepach. Tutaj możesz śledzić aktualne oferty, porównywać ceny i być na bieżąco z najświeższymi okazjami. To doskonały sposób na oszczędzenie pieniędzy i zrobienie świadomych zakupów. Ciesz się codziennymi promocjami i odkrywaj nowe produkty, dzięki którym Twoje zakupy będą jeszcze bardziej satysfakcjonujące. Subskrybuj już dziś, aby nie przegapić żadnej atrakcyjnej oferty.
Złote liście, chłodny wiatr, jesień puka w każdy kąt. Z gazetką w dłoni wiem, co mam. Zakupy łatwiejsze, bo plan już mam. Hej, hej, czas na zakupy znów. Jesień to oszczędności czas. Hej, hej, promocje w rękach masz.
Gazetki pomogą każdemu z nas. W ciepły sweter się już wtul, z promocjami ruszam w bój. Jesień kusi ofertami, tak. Z gazetką wiem, że to świetny znak. Hej, hej, czas na zakupy znów. Jesień to oszczędności czas. Hej, hej, promocje w rękach masz. Gazetki pomogą każdemu z nas. Gdy dni krótsze, chłód już czuć, z gazetką łatwiej w sklepie być. Jesień to sezon na dobry plan. Oszczędzaj z nami, to łatwy stan. Hej, hej, czas na zakupy znów. Jesień to oszczędności czas. Hej, hej, promocje w rękach masz. Gazetki pomogą każdemu z nas. Na, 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 gazetki to jest to. Zakupy łatwiejsze, więc ruszam stąd. Na, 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 oszczędzam w mig. Jesienne okazje, to jest mój trik.